Gośćmi Małgorzaty Łaszcz będą Bartosz Wieliński, Magdalena Chrzczonowicz, Marcin Celiński i Sławomir Sierakowski. Loża prasowa dziś o 11:55. Za nami tydzień pełen politycznych wydarzeń. W TVN24 przypomnimy kluczowe momenty i ważne decyzje.
Zawetowane.
O tym, co już za nami, a czego możemy spodziewać się w kolejnych dniach. Agata Adamek, Piotr Kraśko i Radomir Wit. W programie W kuluarach. Dziś o 20:00 w TVN24. Twoim prawem jest wiedzieć.
Orlen prezentuje epickie weekendy.
A, z aplikacją to będzie 25 groszy taniej na litrze. Chyba że to będzie 40 groszy taniej.
Zrób zakupy na stacji za minimum 5 zł i tankuj 40 groszy taniej z aplikacją Orlen Witaj. Orlen.
Tu będę studiować.
Kto to opłaci?
Oj, nie ma tu chemii. Ale może być. Pożyczka gotówkowa na co tylko chcesz. RRSO 9,9%, a pierwsza rata nawet za 3 miesiące.
Genialna wygoda.
Velobank.
Tydzień oświetlenia i dekoracji.
Promocja właśnie trwa.
Tylko do niedzieli stówkę na kupon w klubie dostajesz, gdy 400 zł na oświetlenie i dekoracje wydajesz. Nie przegap okazji. Leroy Merlin.
Entitis to jedyny w Polsce specjalistyczny preparat z formułą Bactoblis. Już czas na odporność. Stosuj Entitis przez 3 miesiące i bądź gotowy na jesień. Specjalistyczny suplement diety Entitis od firmy Polski Lek.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
Ta nie, ta nie, ta nie.
Prawda, jakie wszystko tanie?
Tak.
To może tak.
Ta. Tak.
Teraz w RTV Euro AGD cenowe tadam! Lodówka Haier 2799 taniej o 200 zł, a zmywarka Bosch 1299 taniej o 250 zł. Kupuj w sklepach i na euro.com.pl.
Iza, jest fajnie, co? A z kawką na lodzie byłoby jeszcze fajniej.
Tak.
Ale portfel zostawiłaś w samochodzie.
Tak.
500 metrów stąd. Na szczęście dodałaś kartę Mastercard do telefonu, który masz zawsze przy sobie. I teraz możesz nim zapłacić zbliżeniowo w każdym miejscu. Płać wygodnie tam, gdzie ci wygodnie, dzięki bezpiecznym płatnościom Mastercard w twoim telefonie. Żyć po swojemu bezcennie.
Każdy ma swoje grzeszki. Jedni takie mega, Inni takie tyci. Każdy ma swoje grzeszki. Grześki. A jakie są twoje?
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Do niedzieli. Świeży filet z łososia atlantyckiego 5,99 za 100 gramów. Oraz świeża dorada patroszona 4,49 za 100 gramów. Biedronka.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ Orial Aqua Plus z formułą elektrolitową H2 Orial Boost. Wsparcie wchłaniania wody i codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus. Szukaj w aptekach.
W PKO Banku Polskim testujemy aplikację dla dzieci.
Możesz uczyć się oszczędzać, a tu sprawdzisz stan konta.
No, kocie, gdybym ja sobie w twoim wieku tak radziła z hajsem.
Dzięki. Załóż dziecku konto z aplikacją PKO Junior, żeby uczyło się, jak radzić sobie z pieniędzmi. PKO, Twój bank polski.
Teraz w Żabka Menu raz, dwa i trzy. Masz frytki za 3 zł. W 3 minuty z sosem gratis. Złap frytki za jedyne 3 zł. Żabka, uwolnij swój czas.
Idealna biel? Oto mój sekret. Vizir z efektem Fery. Łączy moc usuwania tłustych plam i technologię zapobiegającą osadom. Pierz w chłodnej wodzie i krótkim cyklu, by zaoszczędzić aż do 75% energii. Vizir! Bielsze nie będzie!
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Dzień dobry, witam Państwa w niedzielę.